Dzień dobry. Dzisiaj króciutki odcinek e, zainspirowany jednym z, e, jedną z informacji, którą dostałem od widza. Otóż ma on problem, bo przy jego karmniku, a dokarmia całorocznie, co chwilę znajduje martwe, martwe dzwońce. E, więc tutaj kilka słów warto o tym powiedzieć. Dotyczy to głównie osób, które dokarmiają całorocznie, bo problem, o którym będę mówił, rzadko pojawia się w okresie zimowym, a dużo częściej wtedy, kiedy, kiedy mamy do czynienia już z ciepłą pogodą, kiedy jest ciepło i ciągle jeszcze mamy jakieś jedzenie przy karmniku, zwłaszcza słonecznik. Więc znajdę sobie zaraz jakieś miejsce, gdzie sobie będę mógł usiąść i Wam o tym opowiem, co się dzieje i co trzeba byłoby zrobić. Ale na razie włażę w jakieś gęste krzakuny i nie wiem, co tu mnie czeka. Dobra, znajdę jakieś lepsze miejsce. Fajnie, strzyżyk koło mnie siedzi i śpiewa bliziutko. Mi się przygląda. Czasami ptaki mają tak, że jak zobaczą nas idących przez las, to właśnie wtedy komunikują swoją obecność śpiewem i tak zrobił ten strzyżyk. Pewnie gdzieś tutaj w tych wykrotach ma ukryte swoje gniazdo i zaznaczył swoją obecność, że mi, mnie jako potencjalnego drapieżnika widzi i zaśpiewał, ale dam mu spokój. Słuchajcie, ja się tu muszę doświetlać, bo jest ciemno, jesteśmy w lesie bukowym. Żebym nie był cały na ciemny i, i niewidoczny, muszę mieć lampkę. Natomiast jest tu tak ciemno, że nawet nie będę próbował mu żadnego zdjęcia robić. I idę dalej, bo po co mu przeszkadzać tutaj w miejscu, gdzie on pewnie karmi swoje młode i moja obecność mu tutaj nie bardzo pasuje. Poszukam sobie miejsca, gdzie nie będę mu przeszkadzał. Jest siódmego czerwca i już ptaków śpiewa zdecydowanie mniej. Tutaj w lesie bukowym dominuje śpiew muchołówki małej, ale ona już się wiele razy pojawiała, nie będziemy wam jej puszczać. I dzięcioły gdzieś są też zaniepokojone, ale nie moją obecnością, czyli gdzieś tam mają pewnie, wodzą młode już i które wyszły z dziupli i już tam sobie je nawołują. A ja sobie już namierzyłem fajne miejsce, gdzie drzewo wypadło z tego lasu i tam trochę więcej światła wpada i tam sobie przysiądę i porozmawiamy o tych dzwońcach. Trychomonadoza. Trychomonadoza, czyli pierwotniak, który powoduje zapalenie gardła u dzwońców, u zięb, u wróbli stwierdzono tą chorobę. To jest choroba, która najprawdopodobniej na ptaki dzikie przeszła z ptaków hodowlanych, czyli w drugą stronę. Mieliśmy ptasią grypę, która z dzikich ptaków zagraża ptakom hodowlanym, chociaż też nie wiadomo, chociaż też nie wiadomo, nie wiadomo, czy myśmy tego nie wyhodowali w naszych wielkich hodowlach e, ptasich, drobiowych. Nie wiadomo. Natomiast wcześniej była znana u ptaków hodowlanych, no, ale od roku dwa tysiące piątego w Wielkiej Brytanii stwierdzono, że bardzo chętnie atakuje zięby i dzwońce.
Dzwońce w szczególności są na nią wrażliwe. Uważa się, że nawet trzydzieści pięć procent populacji między rokiem dwa tysiące piątym a siódmym padło na skutek tej choroby i ptaki zarażały się ewidentnie przy karmniku. Jakie są objawy? Objawy są takie, że u ptaka występuje zapalenie gardła i ma problemy z przełykaniem pokarmu. Ptak chce intensywnie żerować, rozdrabnia nasiona słonecznika i je wszystkie wypluwa, bo nie jest w stanie ich połknąć. I tu jest problem. I to, co wypluje i leży na ziemi, jest źródłem zarażania się kolejnych ptaków. Kolejnych ptaków, więc yy, przyleci inny dzwoniec zdrowy, chwyci takie, połknie i, i się zarazi. I tu jest problem, czyli przy karmniku bezpośrednio zaczyna powstawać nam ognisko zarażenia. Czyli jeśli ktoś przy karmniku stwierdzi, że padają mu dzwońce, że dzwońce są osowiałe, słabe, dają się podchodzić na dwa trzy metry, odlatują tylko kilka metrów, gdzieś nisko przy ziemi, nie wysoko na drzewa, jest duże prawdopodobieństwo, że to jest ta choroba. Czemu prawdopodobieństwo? Dlatego, że nie wiem, czy w Polsce ktokolwiek to bada i czy komukolwiek się chce. W Wielkiej Brytanii są miliony osób zainteresowane ptakami i tam są na to pieniądze normalnie od zwykłych ludzi. Są ściepy narodowe, to wszystko funkcjonuje tam na podsta- na zasadzie nie tylko dofinansowania z państwa, ale przede wszystkim ludzie dają na to dużo kasy i tam na badania są pieniądze. Jak kiedyś dostałem informację od kolegi, czy może załatwiłbym badanie sowy, która prawdopodobnie padła na skutek zatrucia środkami na gryzonie. Odezwałem się do słynnego laboratorium w Polsce, no i usłyszałem, że spoko, zbadamy, sześćset złotych. I, ale miałem się zastanowić i słusznie powiedzieli, że no co mi to da, wydam sześćset złotych, powiem na filmie, no i co? No i co? I nic. To jest ciągle tylko jeden wynik. Trzeba, żeby mieć jakiś sensowny wynik, żeby to gdzieś opublikować, coś udowodnić, takich wyników trzeba by mieć wiele. Wiele razy sześćset złotych. No sorry, <laughs> niestety, yy, aż tak bogaty nie jestem, żeby, żeby, żeby to wydawać i tak samo nie sądzę, żeby były badane ptaki padające przy karmnikach. Oczywiście, jeśli ptak, ptaków pada, ptaków pada więcej, możecie poinformować powiatowego lekarza weterynarii. Oni się zainteresują masowym padaniem ptaków ze względu na ptasią grypę, bo to jest ta choroba, która najbardziej ich interesuje, bo ta choroba bardzo będzie zagrażała ptakom hodowlanym w danym miejscu, jeśli będzie ognisko. Natomiast jeśli, wy, czy wy, jeśli nie stwierdzą wirusa, to pytanie, czy będą badać pod kątem, pod kątem tej trichomonadozy, czy też nie. Nie wiem, czy się w ogóle dowiecie o wynikach. Nie wiem, nie ma takiej gwarancji. W każdym razie należy podejrzewać, że jeśli mamy ptaki właśnie e, osowiałe dzwońce, padłe dzwońce przy karmniku, to być może jest właśnie ta choroba. Co w takiej sytuacji należy robić? Niezależnie od przekonań, czy dokarmiamy tylko zimą, czy dokarmiamy latem, stwierdzamy taką chorobę, powinniśmy wstrzymać się z dokarmianiem na jakiś czas. Karmniki zabrać, zdjąć, wydezynfekować, umyć detergentem, A miejsce pod karmnikiem, tam gdzie leży to potencjalnie zarażone, zarażone ziarno, porządnie zgrabić, to co jest zgrabione wrzucić na jakiś kompostownik albo do śmietnika. Wszystko jedno, chodzi o to, żeby tego nie rozprzestrzeniać, żeby odciąć ptaki od źródła zarażonego pokarmu. To jest ważne. E, niestety, to nie pomoże naszym e, chorym ptakom, które są na miejscu. Natomiast ustrzeże nowe ptaki przed zarażaniem, czyli możemy w ten sposób wygasić ognisko choroby. Zarażonym ptakom będzie ciężko pomóc, natomiast można pomóc tym, które się jeszcze nie zaraziły i to jest bardzo ważne, żeby o tym wiedzieć, bo przecież chcemy dokarmiać ptaki, żeby im pomagać, a nie dla samego dokarmiania, bo dokarmiam ptaki i jestem wielki, bo dokarmiam ptaki, mam w nosie wszystko inne, ja dokarmiam ptaki i robię dobrze. Zasada jest taka sama jak wszędzie. Przede wszystkim nie szkodzić. Przede wszystkim nie szkodzić. Widzisz chore albo martwe dzwońce przy karmniku, wstrzymujesz dokarmianie, dezynfekujesz wszystko. Jak długo? Nie wiem, niektórzy napiszą, że dwa tygodnie. Ja bym co najmniej miesiąc wstrzymał takie dokarmianie, gdybym dokarmiał latem. Nie dokarmiam latem, bo jestem tutaj tradycjonalistą, ale nie będę też krytykował tych. Wielka Brytania cała dokarmia latem yy, i mówią, że fajnie i że dobrze i mają swoje argumenty za. Niektóre, z niektórymi się zgadzam, z niektórymi się nie zgadzam. Nie będę tego krytykował, yy, a zwłaszcza nie będę tego krytykował na terenach miejskich, bo w mieście środowisko przez człowieka jest już tak mocno przekształcone, że tego pokarmu latem też może ptakom brakować. Co innego na wsi, tam jest w miarę dobrze. Jak długo nie wiem, bo e, widać, że wiele owadów też na wsi ginie na skutek chemizacji rolnictwa, intensyfikacji. E, i, i więc wcale to nie jest prosta dyskusja i za bardzo mi się nie chce w nią wchodzić. Natomiast w przypadku stwierdzamy chore ptaki przy karmniku, zadziałajmy, żeby nie zarażały się następne. Dla nas, dla ludzi ta choroba nie jest szkodliwa. Zaraz znowu się pojawią komentarze, o, ktoś mu zapłacił, że mówi o chorobie, że kogoś straszy. Nikogo nie straszę. Nikogo nie straszę, bo nie jest dla nas groźna w żaden sposób. Przynajmniej nie wiem, żeby była. Natomiast jest groźna dla dzwońców, dla ptaków, które lubimy, które są piękne, które pięknie śpiewają i chcemy, żeby było ich jak najwięcej. Więc warto o nie zadbać. Czy zarażonym ptakom może ktokolwiek pomóc? Nie wiem. Czy warto go zawieźć do ośrodka rehabilitacji? Nie wiem. Lepiej się zawsze zapytać, zadzwonić do ośrodka rehabilitacji ptaków i się zapytać, czy takiego ptaka przyjmą. Przedstawić dokładnie sytuację, że macie e, ptaki, które wyglądają przy karmniku słabo, że ptaki padają, że jest kilka chorych, czy macie je przywieźć, czy nie. I odpowiedź może być różna. Może się okazać, że ośrodek nie będzie chciał przyjąć takich ptaków, dlatego że jeśli to nie jest trichomonadoza albo jakaś, a jakaś ptasia grypa, to może się okazać, że ośrodek zostanie potem zamknięty z urzędu. No i co? W okresie lęgowym te wszystkie pisklęta, którym, którym pomagano, nie będą przyjmowane, te, które powypadały z gniazda, te, które potrzebują pomocy.
Więc tutaj trzeba raczej zachować ostrożność, zdrowy rozsądek i, e, i zapytać, bo jak zawieziemy chore ptaki i będzie coś innego niż trichomonadoza, to może być problem. Ja nie wiem, czy ta choroba jest z urzędu w Polsce jakoś notowana, badana. Nie mam pojęcia, można się zawsze odezwać do powiatowego lekarza weterynarii. Natomiast zanim takiego ptaka chorego zawieziecie, zapytajcie, czy w ogóle zostanie przyjęty. Według mnie jest duża, przykra szansa, że niestety nie zostanie przyjęty i że zostaniemy z problemem sami. Prawdopodobieństwo, że uda się te ptaki uratować, wyleczyć, jest małe. Natomiast to, co trzeba robić, to dbać, żeby choroba się nie rozprzestrzeniała dalej. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, taki niekoniecznie optymistyczny, ale chyba potrzebny. To jest już wszystko. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć!